Taki długi wstęp? Ponieważ od bardzo dawna już ja się z tym tematem tak wstrzymywałem, wstrzymywałem, bo nie było specjalnie okazji, a w tej chwili jest okazja. W internecie chodzą takie cytaty różne. I między innymi tego pana Žižka. I jeśli można jeszcze powtórzyć, to można sobie wygooglować taki cytacik.
Mhm.
I ja, przepraszam, nie przygotowałem się, bo nie przetłumaczyłem. To jest cytat, to jest dość istotne, bo to jest, nie wiadomo skąd to jest. Natomiast ja szukałem źródła i okazuje się, że to jest jedno zdanie z obszerniejszego eseju, który napisał Žižek kiedyś tam. Nie pamiętam już jego tytułu, mniej więcej tak, sens był taki. Wynik poszukiwań w magazynie szpargałów związanych z islamem.
Mhm.
To nie ma żadnego znaczenia. Jest to w każdym bądź razie fragment pewnego dłuższego wywodu, w którym to jest uzasadnione.
Mhm.
Ale ja dzisiaj w te uzasadnienia nie będę wchodził. Chcę tylko zwrócić uwagę, o co tam chodzi. Ja spróbuję to przetłumaczyć. Zwykle mówimy o cywilizacji judeo-chrześcijańskiej, tak? Przepraszam, ja nie widzę w całości tego.
Jewish Christian, no też z tej odległości.
Być może, przepraszam, nie widać mnie, to mogę podejść i zobaczyć.
Dobrze? Dokładnie.
Być może nadszedł czas specjalnie w obliczu konfliktu na Bliskim Wschodzie, żeby porozmawiać o żydowsko-muzułmańskiej cywilizacji jako osi opozycyjnej wobec chrześcijaństwa. Ponieważ to będzie funkcjonowało jak filmik, który można sobie zatrzymać i powtórzyć, to ja bym bardzo prosił, żeby osoby, które chcą coś z tych mechanizmów naprawdę zrozumieć.
Mhm.
Zaznaczam, nie na poziomie politycznych, bieżących pyskówek, tylko na poziomie ideologicznym. Bo tutaj Žižek mówi jak ideolog. Nie ma żadnego znaczenia, kto go do tego upoważnił, czy to była jego własna inicjatywa, czy to jest wynik jakiegoś szerszego trendu.
I co bym chciał podkreślić? Ja nie wiem, czy pan Zizek jest Żydem, czy nie jest Żydem. To nie ma żadnego znaczenia. On to mówi jako wpływowy, opiniotwórczy marksista. I on mówi o czymś, a to zaznaczam, to już od paru lat funkcjonuje w internecie, bo tekst jest jeszcze trochę starszy. On przedstawia pewną naprawdę bardzo głęboką myśl, że nie wnikając w to, czy w tę dyskusję na temat tej tradycji judeo-chrześcijańskiej, o której w zeszłym tygodniu wspominałem, a która jest fikcją, to on się zastanawia, czy w związku z tym, co się dzieje na Bliskim Wschodzie, nie należałoby pomyśleć o stworzeniu, przekładając to na język konkretów, frontu żydowsko-muzułmańskiego, antychrześcijańskiego. Ten front w tej chwili w Europie już istnieje. I teraz jest pytanie, czy on to mówił jako Żyd, czy jako marksista? Wie pan, to pod adresem tych osób, które bardzo łatwo dają się wpuścić w ten schemat, wie pan, Żydzi, masoni, cykliści.
Tak.
Ponieważ przy takim myśleniu myśli się kategoriami, pokażcie mi kogo tu utrącić, natomiast w ogóle nie myśli się o ideologii. A to, o czym ja powiedziałem, to jest, proszę pana, perspektywa ideologiczna, mierzona odcinkami epok. Odcinkami epok. Ponieważ nie jest wykluczone, że w planie antykulturowym marksizmu oni w pewnym momencie doszli do wniosku, że jedyną metodą na wyeliminowanie tego elementu, który musi być wyeliminowany, jest wejście w W koalicję, no w zasadzie niby z dotychczasowym wrogiem.
Mhm.
No bo przecież państwo Izrael specjalnie chyba z islamem się nie kocha.
No tak, nie za bardzo.
No więc to jest propozycja żydowska, nieżydowska. Wie pan.
Chyba marksistowska bardziej w takim układzie.
No tak, ale jak się mówi marksizm, to jak pan popatrzy na wpisy pod naszymi rozmowami czy pod moimi filmami, to tam co drugi, no przesadzam, ale tego, panie, przestań pan gadać, wiadomo, że ci Żydzi i tak dalej.
Mhm. Mhm.
Ludzie nie odróżniają Żyda od przestępcy, w tym również przestępcy żydowskiego.
Mhm.
I to jest bardzo niedobre, dlatego że wszystko wskazuje na to, że wynikiem, i to zaznaczam, i jednego nurtu, i drugiego nurtu, czyli tego agresywnie żydowskiego, czyli izraelskiego i marksistowskiego, i to mówię jakby z pełną jasnością problemu, że wynikiem tego będzie narastanie i to być może w pewnym momencie takie bardzo szybkie antysemityzmu. To jest hodowanie antysemityzmu. Ci ludzie nie wiedzą,